Ten przystanek Red Bull X Fighters Jams jest niejako zapowiedzią tego, co 6 sierpnia czeka nas wszystkich w Poznaniu, na Stadionie Miejskim. W związku z tym postanowiliśmy dać troszeczkę próbkę umiejętności zawodniczych i przedsmak tego, co czeka wszystkich fanów FMX-u. W związku z tym zaplanowaliśmy trzy przystanki, które miały swoje miejsce w Mikołajkach. Dziś jesteśmy w Gdyni, w piątek będziemy w Szczecinie. W związku z tym Gdynia była naturalnym wyborem jako atrakcyjna miejscowość wypoczynkowa i postanowiliśmy w ten sposób przybliżyć ludziom to, co niesie ze sobą FMX.
No właśnie, czym jest Red Bull X Fighters?
Bez wątpienia to obecnie największe zawody tego typu na świecie, największa światowa seria, bo trzeba powiedzieć, że składa się z 6 przystanków. Polski przystanek będzie piątym przystankiem, który następuje bezpośrednio po edycji hiszpańskiej, która miała miejsce w ubiegłym tygodniu w Madrycie. Jest więc to światowa seria, zawodnicy biją się o punkty, które są zliczane na koniec i wyłaniany jest niejako nieoficjalny mistrz świata.
Jacy zawodnicy wystąpią w Poznaniu 6 sierpnia, no i jakie atrakcje czekają na publiczność?
No więc 6 sierpnia będziemy mieli do czynienia ze ścisłą światową czołówką, między innymi Livar Sherwood, między innymi Robbie Madison, między innymi Nate Adams, Adam Jones, więc naprawdę top topów. Oni wszyscy już na pewno wiedzą, że pojawią się w Poznaniu. Ja mogę tylko uchylić rąbek tajemnicy, że być może pojawi się tam też zawodnik, który podejmie próbę wykonania triku, którego jeszcze w trakcie Red Bull X Fighters nie wykonano nigdy dotąd.
Impreza ściśle na najwyższym poziomie.
Dokładnie tak, tak jak mówię, jest to niejako Puchar Świata. Piąty przystanek odbywa się w Polsce, a później już tylko finał w Australii, więc wszyscy zawodnicy na pewno dołożą starania, żeby tutaj ostatnie punkty zaliczyć na swoje konto.
Yeah, so my name is Jimmy Verburg. I'm from Belgium, and we are here in Gdynia to do the Red Bull X Fighters Jam, which is a very good promotion for the Red Bull X Fighters World Tour, and that's going to happen in Poznan on August the 6th. So we are here to promote it. Just be there.